Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj pójdziemy na babyshower do Anity, cudowne jesienne babyshower, a później opowiem Wam mniej więcej, co się u nas zmieniło.
Dzieci zaraz idą na babyshower. Jak tam, Róbku, chcesz na babyshower? Nie. Może brat. Brat też nie wygląda.
Wychodzimy z domu, udało się. Wszyscy nawet jesteśmy ubrani na jesienny styl, bo babyshower jest w stylu jesiennym. I nawet jest w porządku czas, bo jest jakieś 10 po drugiej, a mamy być najpóźniej o 14:30, więc w ogóle wszystko się zgadza, wręcz niemożliwa niemożliwość, <laughs> że z bliźniakami udało się wyszykować to jeszcze na czas. Dobra, widzę, że stary nie wziął bujaczków, także zaraz mu o tym powiem, bo nie wie. Idzie tam sobie z bliźniakami, zaraz wam pokażę. O, zaraz go dogonimy. Marcel! Jak tam bujaczki? Fajnie się niesie bujaczki? Tak?
Dobra, czekaj.
No, więc czekamy. Dzisiaj jest mega piękny dzień. Jest naprawdę hiper gorąco. Dzisiaj w ogóle po raz pierwszy od dawna pomalowałam usta, bo zazwyczaj nie miało to sensu, <laughs> bo makijaż jak na razie można robić tylko połowie twarzy, co dla matki bliźniaków jest ekstra ułatwieniem życia, ale dzisiaj mam pomalowane usta. O, jest też mąż. Są bujaczki. Także przetrwamy to babyshower dzieci. Przetrwamy. Świetnie się zaczyna. Słyszycie, co się dzieje z tyłu? Ciekawe, czy tak samo fajnie będzie na babyshower.
Wychodzimy teraz na spacer. Co prawda wychodzimy już od 2 godzin, ale nareszcie się udało. Bąbelki tutaj już zapakowane w swoje otulacze. No i zobaczymy, jak to się uda dzisiaj. Jedziemy autem, jedziemy do parku, bo wolimy podjechać sobie do parku i tam po parku pospacerować, niż iść kawał, żeby okazało się po wejściu do parku, że dzieciom już się nie podoba na spacerze, a my <laughs> jesteśmy spory kawał drogi od domu i musimy tym wózeczkiem wracać z jednym babiczkiem na rękach, ewentualnie z dwoma babiczkami i w atmosferze wrzasku i spojrzeń przechodniów. Więc jedziemy na spacer samochodem, niestety tak z naszymi dziećmi trzeba. No i zobaczymy, jak długo nam ten spacer zajmie. <laughs>
A skąd wiesz, że to dobra czapka?
Matka zawsze pozna. Czapkę oczywiście. Zobacz, jak ładnie. Nie podoba się?
Stoimy. Co?
Kremu dla niemowląt.
Czego nie mamy?
Kremu dla niemowląt na zimno.
A myślałem, że z filtrem.
<laughs>
<laughs> No to bez przesady.
No ale chcę zjeść rękę. Rodzice mi zapakowali. Ale ja sobie jem kaptur. Spróbuj.
Niestety parują mi okulary, także musicie to zaakceptować. Nic z tym nie zrobię. Opowiem Wam króciutko, co tam u nas. Pamiętacie, w ostatnim vlogu mówiłam Wam, że chcemy już chłopców przenieść do swojego pokoju. I tak dokonało się to. Od 3 nocy śpią już u siebie.
To nie super nagranie, ale cóż. Ale to pierwsza noc Remka i Rubka we własnym pokoju. Rupert przed chwilą podziwiał stadion do Quidditcha. Jesteś dorosłym niemowlaczkiem już. Trochę się tak gryzie, takie zdanie, dorosły niemowlaczek, ale cóż. Ale chyba jest fajnie. Mamy też nowy śpiworek z Potterem. Jest taki duży na wyrost. Jeśli miał 8 lat, to dalej będziesz w nim spał. Brat je, ale nie będziemy pokazywać mamy i brata. Ty jesteś głównym bohaterem.
I z jakim skutkiem, z jakim efektem, to może na razie nie ma się czym chwalić, ale tak naprawdę dużo rzeczy się nawarstwiło naraz i wyrośli z rożków, wyrośli z tulików, no są w swoim pokoju, są w osobnych łóżeczkach, nie są z nami w pokoju. Dodatkowo tak naprawdę zdobyli szereg nowych umiejętności, uśmiechają się do nas, zauważają nas, potrafią trzymać rączki w osi środkowej ciała, potrafią te rączki wsadzić sobie do buzi, zaczynają bardzo ładnie głużyć, więc można by to powiedzieć, że to jakiś regres snu, skok rozwojowy. No i niestety budzą się co 2, co 3 godziny i nie jest tak fajnie jak było, że tylko nakarmię, wkładam do łóżeczka, tylko czasem trzeba dłużej poprzytulać, dłużej ponosić, <sighs> dłużej pobujać. Także pytacie mnie na Instagramie, jakie są moje metody usypiania. No nie ma się czym chwalić. Ja sama bym chciała poznać wasze metody, ale <laughs> nie tych, którzy tak jak ja do tej pory po prostu nakarmiłam, odłożyłam i wychodziłam z pokoju, wszystko było okej. Tylko tych, którzy mieli problemy, wprowadzili jakieś zmiany w życiu i to rzeczywiście coś dało. I my od dzisiaj właśnie staramy się te zmiany wprowadzać. Jak widzicie, wyszliśmy na spacer, wyszliśmy pierwszy raz od bardzo dawna, bo spacery w naszym przypadku były niemożliwe. Chłopcy niestety płakali w każdej innej możliwości, tylko wyłącznie pasowały im bujaczki, nic więcej, ani na rączkach, ani w wózku, ani nigdzie. Płacz po prostu zawsze. Ale przechodzi, jest coraz lepiej z dnia na dzień, więc wyszliśmy dzisiaj na spacer, zasnęli w wózku, także naprawdę mistrzostwo świata. Teraz chłopcy mają drzemkę i Myślę, że będą mieli jeszcze jedną przed snem, a później będziemy pilnować, żeby przed samym snem nie spali. Bo zazwyczaj robiliśmy tak, że po prostu wybijała godzina, kiedy mieli spać, oni zazwyczaj spali. My ich braliśmy, wybudzaliśmy, kąpaliśmy, co ich rozbudzało, taką mamy teorię jeszcze dodatkową. Oczywiście dziura się potknęła. Wybudzała ich ta kąpiel, no i później był problem z tym uśnięciem, bo problem z uśnięciem to mamy od chyba miesiąca tak naprawdę. Tylko w nocy spali ciągiem 7 godzin, a teraz nie dość, że problem z uśnięciem, to jeszcze nie śpią, więc chociaż problem z uśnięciem chcemy wyeliminować. Więc będziemy pilnować, żeby nie mieli drzemki przed samym snem. I dzisiaj wyeliminujemy kąpiel, bo mamy dość jaskrawe światło w łazience i taką mamy teorię, że po prostu ta kąpiel ich wybudza. No i zobaczymy, <laughs> zobaczymy, dam wam znać, co z tego wyszło. Mam nadzieję, <laughs> że nasze działania coś pomogą, a jeżeli nie, no to po prostu trzeba przeczekać. Kiedyś w końcu się wyśpimy. Zmniejszyliśmy światło. Jest delikatna zmiana planów, bo Rupert tutaj ani myśli stosować się do naszych założeń i nie spać przed snem, więc jednak będzie dzisiaj kąpiel, żeby się rozbudzić.
Rock-a-bye baby on the treetop. When the wind blows, the cradle will rock. When the bough breaks, the cradle will fall. But mother will catch you, cradle and all. Baby is drowsy, cozy and fair. Mother sits near in her rocking chair.
Jest godzina 21:40 i dzieci właśnie zasnęły. Zaczęliśmy je usypiać o godzinie 19. Rupert spał przed godziną 20, a Remek właśnie przed chwilą. Także pomiędzy zaśnięciem Ruperta a Remka było ponad półtorej godziny, prawie dwie. I wydaje mi się, że zaraz się będzie Rupert budził, bo ostatecznie tak wyniknęło z tą kąpielą, bo nagła zmiana planów, że go nie nakarmiłam. No a Remka nakarmiłam teraz w międzyczasie <sighs> Podczas usypiania. Czy nasz plan zdał egzamin? Nie. Czy było gorzej? Nie, było tak jak zawsze, tylko po prostu Rupert już był zmęczony, więc po prostu zasnął, bez względu na to, czy go wykąpaliśmy, czy nie. A Remek zmęczony nie był, więc nie zasnął. <laughs> Nie wiem, co nas czeka, także dam Wam znać rano, jak minęła noc. Nie mam pojęcia, jak to się skończy. Jak Rupert zasnął po 19 przed 8, czyli wstanie o 5 rano i będzie chciał zaczynać dzień? Nie wiem, nie wiem. Dam Wam znać. No i właśnie tyle z naszego zmieniania rytmu dnia, z naszej higieny snu. Tak właśnie testy zakończyły się. Po prostu czekamy, aż sami postanowią, że to jest ten dzień, w którym będą sami zasypiać i to jest ten dzień, w którym zaczną przesypiać noce. Jest już następny dzień i mogę Wam dać sprawozdanie z naszej nocy. I powiem Wam, że nie różniła się niczym od wszystkich poprzednich. Mimo tego, że Rupert zasnął o 20, Remek zasnął o 22, to i tak synchronicznie razem budzili się 3 razy, koło północy, koło 4 i koło 7. Na tym vlogu pokazuję Wam, jak wygląda macierzyństwo bez filtrów, bez cukierków, jak rzeczywiście wyglądają nasze dni z bliźniakami. I dlatego wszystkim mamom, które dzieci nie przesypiają nocy i ktoś Wam próbuje powiedzieć, że jest to Wasza wina, ponieważ coś robicie źle, to chcę powiedzieć, że nie ma znaczenia, co zrobicie. Ja tak naprawdę to wiedziałam, ale jest tak, że człowiek nie do końca ufa sobie, bo komuś doradzać, no to w porządku, ale sobie doradzać jest naprawdę ciężko, więc chcieliśmy sprawdzić, czy jeżeli coś pozmieniamy, to czy to jakkolwiek wpłynie na nasze noce. Nie, nie wpłynie. My dorośli, kiedy śpimy, to dość łatwo przechodzimy przez różne fazy. Mamy fazę płytkiego snu, głębokiego snu, fazę REM i przechodzimy przez te fazy całą noc. I dla nas to jest naturalne, że kiedy przejdziemy z fazy głębokiego snu do płytkiego, obrócimy się, przykryjemy się kołdrą. Niektórzy się nawet przebudzą na tyle, żeby napić się szklanki wody, która stoi na szafce. Dzieci nie mają takiej łatwości. Dla dziecka jest bardzo trudno z tego głębokiego snu przez fazę płytkiego snu znowu wejść w głęboki sen. Dziecko budzi się wtedy, czuje niebezpieczeństwo i woła rodzica, żeby ten rodzic przyszedł, przytulił go, pomógł mu wejść w tą fazę głębokiego snu na nowo. I dopóki nie osiągną tej umiejętności przechodzenia w te fazy, dopóki nie będą przesypiać nocy. I ja już to wiem na 100% i mam nadzieję, że to, że Wam to mówię, sprawi, że poczujecie się lepiej, przestaniecie mieć wyrzuty sumienia, że to Wy coś robicie źle, a nie, że po prostu tak jest. Bo naprawdę nie ma co się porównywać z innymi dziećmi. Jedne dzieci przesypiają noce, inne nie przesypiają i nic nie można zrobić, żeby to zmienić. To tyle na dzisiaj, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Widzimy się we vlogu w przyszłym tygodniu. Cześć!